Ja ci kurwa dam niszczyć mojego. Siema, siema. No, dzisiaj jest planik, żebym sobie pograł chyba w League Legend. No i sobie pójdę kurwa solo queue grać. Wyjebane. Mid, dżungla, let's go. No, ostatnio się trochę mi nudziło, więc wbiłem sobie golda czwóreczkę w końcu w tej zajebanej grze. Co z tymi filmami? Kurwa, nie zrobiłem. Plan był taki, że ja sobie nagram w piątek po wykładach, tylko miałem jeden wykład, wróciłem do domu, zjadłem, pojechałem na drugi wykład i po drugim wykładzie Kuba miał nagrywać, ale był zmęczony, więc poszedł w kimę. Obudził się po 17 i sobie patrzy, dobra kurwa, zajebiście jest, wyspałem się, mogę coś zacząć robić. Ale niestety, jakby to powiedzieć, zjebałem, bo wchodzę na YouTube'a i patrzę, jaki kurwa stream godzinę temu powinien się zacząć, o chuj chodzi. Wchodzę na YouTube'a i sobie próbuję przypomnieć, czy ja dzisiaj miałem robić streama. I tego streama, co go nie było, to się okazało, że mi się popierdoliły dni, bo jak grałem sobie w ligę w nocy i kończyłem po streamku i szedłem spać, to przed pójściem spać Kubuś sobie stwierdził, czekaj, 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 kiedy mam tego? Sobota, sobota to jest 20, no to streamek na 20 na sobotę. Nie kurwa, sobota to był 21, pojebały mi się dni, przesunęły mi się dni i tak jakby to powiedzieć, <laughs> zjebałem. <laughs> I wy tam czekaliście. No, dlatego było lekkie przesunięcie. No i dymy, a nie jakiś nudorian. No kurwa, co ja mam ci niby grać na midzie? Co my mamy? Ja potrzebuję. Dobra. Akali, kurwa, Akali jest nudna, coś innego pod AP. Okay, nie, kurwa, pod AP, rozumiesz? Kassadin, kurwa, teraz mi mówisz Kassadin. Brawo, kurwa, dobra, trudno się zagra Akali. Nie, nie, no, Kate Lethality nie będę grał, bo ja nie gram, <laughs> kurwa, AD carry na midzie, nie jestem upośledzony, a nie gram też AD carry na topie, bo mam honor jakikolwiek. No nie oszukujmy się, no granie takimi czempionami to jest trochę shame. Orianna to jest, ostatnio ogarnąłem, pojebany kurwa czempion. Ona ma teraz takie obrażenia, ona jest, wcześniej tego nie ogarniałem, ale ona jest tak elastyczna. Możesz się budować AP bombę, możesz się budować pod wspieranie sojuszników, możesz się pod bardziej przeżywalność zbudować, tak na przykład taka Sida może sobie zrobić Oroe. Możesz, no kurwa masz ciul możliwości. Oni chcą invade'a robić, <laughs> XD. Jak my jesteśmy kurwa na spawnie. Fajny invade. Dobra, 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 dawaj tym.
Dobra. Kurwa. Za głęboko. Ale jest 2 do 1. Wukong oczywiście kurwa intuje. <laughs> Ja się wyjebałem, jak zawsze. Uwielbiam to. No to co, report dżungla. FF zaraz i tyle. I FF15 do przodu. A, zajebiście, 300 ping dżungler. Juhu! Co ja mam kurwa za runy? Halo? Co to kurwa mi się z... Ja pierdolę, czemu mi się runy tak zmieniły? Wiesz, chciał się we mnie wbić? Tym Sylasem? Wyglądasz na takiego wbicie pod wieżę, no dawaj. Nie? Nie, nie wbija się. No, wbijasz się we mnie? W miniony? Kurwa, myślałem, że się wbijesz w miniony. Ja myślałem, że kurwa zabiorę tego kanona i gówno. Tyle z zabieranego miniona. Kurwa! Dopali się. Jest dobrze. Aha, zrobił sobie tom. No dobra. Może być. What the fuck was that? <laughs> Mówiłem. <laughs> Już jeszcze... No, nie, nie, nie. To jest Czech. To jest, kurwa, Czech w lidze. No, to już wiadomo, kto tutaj będzie jebany. O, to będzie piękna gra. Ja już to czuję, że coś się będę świetnie bawił, tak. Nie żeby coś. Dobra, wypierdolę w ciebie, typie, mam 700 golda. Nie ma co gridować. Wracam się i kupuję sobie kryształ, kurwa, i to, i miksturkę za 150. Tam sobie bot radzi, bot sobie dosyć okej radzi. No, dosyć okej. Tutaj co, Wukong oczywiście się wypierdolił, Szenik sobie na Yoricka jakkolwiek tam radzi. Powiedzmy. O, zabrał moją erkę, ciekawie. Dobra, nieważne. <laughs> Nie było tego. <laughs> Powiedzmy, że bo jest chujowo zagraliśmy, okej? No kurwa. Cofnij się, kurwa, cofnij się, idioto. Co on tam kurwa robi? Na chuj on próbuje jeszcze? Ja pierdolę, będzie trzeba się z tym zjebem użerać. Z niego tyle kurwa expa tracę, że... No kurwa. Nie, nie da się z merki. Kurwo ty. Ja ci kurwa dam niszczyć mojego... No nie wierzę, że to go nie trafiło. Nie wierzę, ja pierdolę. No, goldziki, goldziki, zajebiście. W Silverze jedynce jest większe kurwa ciśnienie. No jak to go kurwa nie trafiło? Ja przepraszam bardzo, ale...
No i chuj, po mnie. Dobra, było blisko. Typ mnie uratował, no nie powiem, że nie. No ale ten Wukong to jest porażka, kurwa, to co on robi. On jeszcze idzie jakieś pedalskie lethality. No nie mogę z tym. Zamiast iść jakiegoś normalnego builda, no to... No ale niech będzie. Niech próbuje coś. Chociaż mi się to kurwa nie podoba. Lepiej by było, gdyby poszedł normalnego builda. No dobra, no ja rozumiem na jakieś kurwa Caitlynce, albo nie wiem, na jakąś Vi, albo i tego typu. Ale na Wukongu? Na Wukongu to nie oddaje aż tak. Na Wukongu są o wiele lepsze buildy. No pierdolę. No i kurwa! Ja pierdolę, on jest upośledzony. No i co mam ci z nimi niby zrobić?
Mówiliście, że jego dziedzictwo będzie trwać wiecznie. Dzięki wam samba muzykę od wspólnej.
Przecież to gówno nic nie robi. Ja pierdolę, no spierdalaj stamtąd. No. Kurwo głupia. On mnie to wkurwia. Typ gówno robi i jeszcze mi zabrał kurwa kanona. No pizd jest ten dżungler. Jak to jest możliwe, że oni mają kurwa dżunglera, który ogarnia grę? Który nic nie robi. Jeszcze się buduje pod jakiś pedalskie lethality, na którym nic nie będzie mógł zrobić, bo będzie wypierdalany w ciągu sekundy. Unlucky. Wukong! Kurwa, nie mogę pingować. Ale mnie to denerwuje, że pingowanie nie działa. No dobra, plus jest taki, że Jinxa im puszuje bota. Minus taki, że zaraz się w tą Jinxę wpierdolą, jak kutas w ciasto. Więc... <laughs> Gdybym miał manę, gdybym miał energię... Zjebałem. I'm fucking alive! No, naprawdę, on mi jeszcze gonił. No nie mogę. Trzeba było dalej spierdać do Dragon Pita. O kurde, on tutaj był! Aha.
Siema, nic nie dostaniecie. Moje kile! Kurwa, ale ten rave fajnie wchodzą. Ten techno rave. Nice, podoba mi się. Dobra, już wiem, dlaczego będę dzisiaj w ligę grał. Znaczy, oczywiście tuż po tego, tuż nie licząc zapętlonego tego. Jak to się nazywało? Kurwa, wysyłałem. Zwariowanej nocy. <laughs> Naprawdę, jak się gra o tej drugiej, trzeciej w nocy i słuchasz Zwariowana noc na zapętleniu grając w solo queue, to to daje takiego powera. O co wy tam robicie? Wygrywacie? Are you winning some? Chyba kurwa nie. Chociaż ten powinien sobie poradzić. Siemano, nie ma uciekania takiego. Mordo, ja kurwa widzę wszystko, co się wokół mnie dzieje. Ja już nie jestem dawnym chujtedem. Ja teraz jestem nowym prograczem czy coś. Dobra, panowie, idę, idę tam, idę. Let's go na nich. No kurwa, wpierdalacie się w nich. Kurwa, mam nadzieję, że go złapię jeszcze. No ale kończymy to. Sorry, cap, no i zajebiście. No i wygrana. Tak się kurwa gra. W końcu wyszło się z Elo Hell. A chuj, ten jednak daje sobie rady. I co ta Jinxa? Pojebana. I tak kurwa się wychodzi z Elo Hell.